Witam serdecznie, ja nazywam się Ewa Ryszka i dzisiaj chciałam Państwu przedstawić jeden z naszych produktów, jakim jest Pure Chlorophyll. No właśnie, cóż to takiego chlorofil? Znamy to e, słowo z podstawówki, tak? Z e, biologii i wiemy, że występuje w zielonych roślinach. Więc co taki chlorofil miałby dobrego zrobić dla naszego organizmu? No właśnie, w roślinach funkcjonuje to w ten sposób, że chlorofil pobiera energię słoneczną i przerabia ją na inne procesy rozwojowe rośliny. W naszym organizmie będzie on miał funkcję detoksu. No właśnie, słyszymy detoks i od razu mamy w głowie, aha, będzie ostro. Pewnie przez dłuższy czas nie wyjdę z toalety. No właśnie, nic bardziej mylnego, ponieważ nasz chlorofil jest taką substancją, która delikatnie usuwa nam toksyny i złogi z organizmu, ale równocześnie reguluje procesy, które w nas zachodzą. Więc jest, jest to produkt, który tak naprawdę jest dla każdego. Jest to produkt, który jest przeznaczony również dla wegan i wegetarian, ponieważ to jest produkt, który jest w stu procentach naturalny i jest produktem roślinnym. Jedyną zmianą, która została wprowadzona między chlorofilem, który znamy z roślin, a właśnie tym naszym produktem, to jest zmiana magnezu na cząstkę miedzi. Więc tak naprawdę nasz chlorofil jest chlorofiliną miedziową. Co to oznacza? Oznacza to tylko tyle, że jest rozpuszczalny w wodzie, no i jest dużo bardziej, lepiej wchłanialny dla naszego organizmu, a przy okazji a możemy go przez dłuższy czas prze-, przechowywać, czego nie można by było zrobić z podstawową, podstawowym chlorofilem. No właśnie, ale jakie on ma dla nas działania i dla kogo jest? Tak jak powiedziałam, usuwa nam e, wszystkie niepotrzebne, e, toksyczne rzeczy, wszystkie złogi z naszego organizmu. Dodatkowo w połączeniu z witaminą C jest bardzo silnym antyoksydantem. A więc wiadomo, że w dzisiejszych czasach, kiedy żyjemy w stresie, jesteśmy właśnie narażeni na bardzo dużo różnych bodźców i potrzebujemy takiego antyoksydantu, żebyśmy się dobrze czuli, żebyśmy dobrze wychowali, e, wyglądali. <laughs> E, dodatkowo daje nam energię. I to jest też właśnie fantastyczna rzecz. E, dla kogo polecam jeszcze chlorofil? Polecam dla wszystkich osób, które chcą pozbyć się e, nadmiernych kilogramów. E, mamy również właśnie go w opcji razem z naszym probiotykiem w formie tak zwanej misji właśnie programu odchudzającego.
Więc jeśli, e, jeśli mamy jakieś pytania na, ten, na temat tego produktu, chcielibyście się Państwo jeszcze czegoś dowiedzieć, to ja bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu tutaj pod filmem lub ewentualnie proszę się skontaktować z osobą, która przesłała Wam ten film. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.